Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj pokrowiec na deskę do prasowania firmy Brabantia. Będzie to pokrowiec w rozmiarze B, jeżeli ktoś posiada deskę firmy Brabantia. Jeżeli nie posiada, podaję wymiary 124 na 38 cm. Jest to pokrowiec zwykły bawełniany, 100% bawełny, o takim wzorze, jak tutaj mamy na zdjęciu. Oczywiście wpisując symbol tego produktu 26 46 41 na naszej stronie w wyszukiwarce, bądź klikając w link pod filmem, który właśnie Państwo oglądają, znajdziecie Państwo opis tego produktu, no i real photo. Tutaj pokazujemy tylko, jak ten kolorystycznie mniej więcej wygląda to na żywo, bo wiadomo, zdjęcia nie zawsze oddają idealnie kolor, dlatego zdecydowaliśmy się nakręcić wideo pokaz. Ten sam model jest dostępny, jak widać, w kilku kolorach. Tutaj mamy właśnie taki, tu jakiś niebieski, biały i też taki jakiś niebiesko-biały. Wszystkie te inne wzory można obejrzeć na naszych innych wideopokazach. Serdecznie zapraszam. www.kupujesz.pl.